Pozdrowienia dla HD Kraków Team. Jest czadowo, zajebiście. Fajnie. Fajnie, że pojechaliśmy, nie?
Kupujemy?
Proszę?
Kupujemy?
Powiem ci, że kurwa się zaraziłem naprawdę pozytywnie. Ja wszystko nagrywam, ale w lesie krzyczałem Viva la HD Kraków Team.
No. To ja robię to, bo on nawet tak na trasie to jest naprawdę niezły upierdalacz, wiesz, że odkręcił mu i to idzie, no nie?
Nie. Leci, ale w trasie jest strasznie zajebiście niewygodnie, bo mnie plecy bolały, jak jechaliśmy po asfalcie.
No to wiesz, kwestia kanapy to miała do przodu, wiesz, powierzchnię, nie?
No. A gdzie pozostali?
Tak?
Gdzie pozostali? Teraz...
Tyle.
A, nie.
Jeden w środku.
To jest? Poszło. No i poszło! <laughs> Jedziemy? Poszło. Elegancko. Dobrze.
Rafał, wyschniemy po drodze, no. <laughs>
Dobrze, że mam kuby do wsadzania w bagażniku. Że nie przyjechałem motorem.
O, tam. Ja będę fajnie wyglądał na takiej czystej elektrze, wiesz.
Będzie jeszcze jeden! Będzie jeszcze jeden!
Zajebiście. Tylko teraz wiatr paruje.
Proszę?
Chłopie, ja dzisiaj cały dzień jeżdżę, mam 3 zdjęcia z klientami i strasznie się ładnie zdjęcie. Dzisiaj jeszcze nie goń!
Że będę nurkował jeszcze.
Kwestia montowania motocyklu to było.
Poszło.
Ta pierwsza to wiadomo bardziej zalało, ale tam była w miarę woda jeszcze okej.
No.
A potem była taka głębsza, ale nie za głęboka.
No.
Jak mnie jebło tym błotem, no nie?
<laughs> Tak, ale nogi całe mokre w środku.
A ja w tej drugiej, ty, a ja w tej drugiej przyuważyłem, że po prawej w ogóle wody nie ma i <laughs> prawą tam kurwa w
Nie no, mówię, no. Kurwa, jeszcze można to mogłeś się tu jakaś prać.
No.
Rano w lecie, tam jak
No, no ślady.
No masz śliwa, ale wiesz co, no to przypasuje furtkę, chociaż nie jest tak źle, bo to uderzyłeś barkiem tak naprawdę.
No. No, a tu jest ten, no nie i ten.
A to jest ochraniacz, no.
Chciałbym to zobaczyć, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Omówimy szczegóły.
<laughs>
Dobrze, że miałem jeszcze taki lekki dystans do ciebie, to spokojnie mogłem to ominąć, no nie, bo ja w pamięci kurwa w ostatniej chwili dopiero zobaczyłem.
No. No.
Jeszcze raz.
Z uśmiechem. No. <laughs> No, super.
Edi, jak sobie kupimy po nowej elektrze, pospłacamy, to te będzie można za 5 lat kupić w poprawionej wersji.
Tak.
Powoli.
Ale zajebiście się jechało przez ten las, no nie?
No. Powiem ci, że no kurwa nie głupi motor, no nie?